Założeniem do ćwiczeń jest rejs na statku Dziwożona wycieczkowym na jeziorze Mikorzyńskim. Będzie się paliło pod podkładem, w wyniku czego trzydzieści osób, które będzie podróżowało, niektóre z nich zaczną wpadać z paniki do wody. Kilka, kilka osób z, zostanie pod wodą. To już taka niespodzianka tu dla naszych kolegów, żeby to potrafili znaleźć. Wiem, że będzie jakaś beczka z substancją niebezpieczną, którą też będą musieli poszukać. No także dosyć skomplikowane ćwiczenia.
Jedna osoba nam zaginęła, czyli nie odliczyła się w stosunku do informacji, jaką podał kapitan statku, a do informacji tutaj z punktu odbioru poszkodowanych. Jedna osoba jest pod wodą. Dlatego też dwie grupy S G R W N, tak jak wcześniej powiedziałem, wkraczają do działań podwodnych. Tak, reszta osób została wyewakuowana z wody oraz ze statku za pomocą naszych łodzi tutaj do punktu odbioru poszkodowanych. Ich stan jest dobry, lekko są wyziębnięci, oczywiście też i wystraszeni, natomiast ci są odliczeni, a jedną osobę, tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy teraz szukać pod wodą.